Witajcie w Holokronie. Dzisiaj poznacie sekretnego ucznia samego Lorda Vadera, który trzymał swojego wychowanka w ukryciu nawet przed własnym mistrzem. Ale po kolei. Galen Marek mógł początkowo uchodzić za dziecko szczęścia. Urodzony ze związku dwóch ukrywających się Jedi, cudem ocalałych z rozkazu sześćdziesiątego szóstego, wychowywał się na Kashyyku i miał nietypowych ziomków w postaci Wookich. Jednak idylla nie trwała zbyt długo. Na orbicie pojawili się trandoszańscy łowcy niewolników, którzy zlikwidowali matkę Galena oraz sam Lord Vader, który szybciutko pozbył się ojca naszego bohatera. Wpierw jednak nasz młodzieniec zdołał wyrwać miecz świetlny z rąk samego Mrocznego Lorda. To przyciągnęło uwagę Vadera, który postanowił zabrać chłopca ze sobą i szkolić go na swojego tajnego ucznia. Po długoletnim i morderczym treningu uczeń był gotowy, by sprostać bardziej wymagającym zadaniom. Wysłany został na zlikwidowanie kilku znaczących, ale niewygodnych dla jego mistrza person. Gdy z sukcesem ukończył zadanie, Vader postanowił przetestować go ostatecznie, docelowo mając nadzieję na pokonanie z nim samego Imperatora. Ostatni test zakładał zlikwidowanie trzech osób: Rahm Koty, Kazdana Paratusa oraz Shaak Ti. Cała trójka Jedi dostała wyrok śmierci. Pierwszego Jedi spotkał dość nieprzyjemny los. Gdy podczas pojedynku wyjawił, iż przewidział przyszłość Galena i jest ona o wiele większa niż służyć Vaderowi, ten wypalił mu oczy mieczem świetlnym i pchnął jego truchło w odmęty księżyca Nar Shaddaa. Pierwsza osoba z listy dokonała żywota. W dowód wykonanego zadania zabrał miecz świetlny Koty i przekazał go swojemu mistrzowi. Ten jednak zamiast docenić wygraną potyczkę, jedynie skarcił ucznia, że zbyt łatwo traci skupienie. Być może wiedział także o tym, że podczas wykonywania misji między jego uczniem a młodą kadetką imieniem Juno Eclipse rosło uczucie, które później miało być bardzo ważne dla Galena. Następnym celem było odwiedzenie świątyni Jedi na Coruscant. Po przybyciu na miejsce Galen musiał zmierzyć się z duchem Darth Desolusa, jednak uczeń okazał się potężniejszy. Kolejny test został zaliczony, jednak w kolejce czekali kolejni Jedi do likwidacji. Kolejnym był Kazdan Paratus, który skrył się na Raxus Prime. Przeciwnik naszego bohatera był jednak już w głębokich czeluściach szaleństwa. Ze złomowiska wybudował replikę dawnej świątyni Jedi oraz sobowtóry mistrzów. Kazdan początkowo dawał radę w pojedynku, jednak jego szaleństwo stało się jego zgubą. Ostatecznie przegrał, a Galen mógł odhaczyć z listy kolejnego Jedi. Vader, niczym surowy ojciec, jedynie przyjął raport, gasząc przy tym zapał młodzieńca przed ostatecznym atakiem na samego imperatora. Szkolenie miało jeszcze trwać. Kolejnym krokiem było rozprawienie się z duchem Darth Phobos, dawnej mistrzyni Sith. Zmiennokształtna przeciwniczka próbowała oszukać Galena zmianą formy jego ukochanej Juno, jednak fortel nie wypalił i duch poniósł klęskę. Następnym celem stała się Shaak Ti, bohaterka wojen klonów, która ukrywała się na Felucji.
Shaak Ti walczyła dzielnie, to pewne. Pojedynkując się przy jamie ogromnego sarlaka, walczyła do końca. W końcu jednak musiała ugiąć się pod potęgą młodego adepta ciemnej strony. Wpierw jednak powiedziała mu o tym, jak Sithowie zawsze doprowadzają do zdrady w swoich szeregach, a chwilę później wpadła w odmęty paszczy potwora. Trzeci Jedi z listy został zlikwidowany. Galen był gotów, by rzucić wyzwanie imperatorowi u boku swojego mistrza, Lorda Vadera. Jednak słowa niedawno zabitej Jedi okazały się mieć prorocze znaczenie. Vader na oczach imperatora zabił swojego wychowanka, wrzucając go ostatecznie w przestrzeń kosmiczną. Jego truchło zostało jednak przyjęte przez pewnego droida. Po sześciu miesiącach domniemanie martwy Galen powrócił do życia. Wszystko zostało sprytnie ukartowane przez jego mistrza, który już zlecił mu kolejne zadanie – odwrócenie uwagi szpiegów imperatora depczących mu po piętach na rzecz rodzącej się rebelii, w której Galen miał rzekomo brać udział. Galen przy okazji uwolnił z rąk Vadera swoją ukochaną Juno i stwierdził, iż opuszcza Imperium na stałe. Jednak stworzyć rebelię od zera nie jest tak łatwo. Galen usłyszał o swoim dawnym przeciwniku, który jak się okazało przeżył z nim spotkanie. Ślepy obecnie Jedi Rahm Kota. Odnalazł go w mieście w chmurach, gdzie przy okazji uratował mu życie przed eskadrą imperialnych szturmowców. Niewidomy Jedi wysłał ucznia Vadera wprost na jego rodzimy Kashyyyk. Tam Galen spotkał się z duchem własnego ojca Kenta. Poznawszy swoje prawdziwe imię oraz odnajdując niebieski kryształ do miecza świetlnego należącego do jego ojca, udał się na ratunek pewnej pani senator imieniem Leia Organa. Następnym krokiem było odnalezienie ojca pani senator Baila Organy, który poleciał na Felucję, by skontaktować się z Shaak Ti, nie wiedząc, że Jedi już dawno jest poddawana procesom trawiennym we wnętrznościach Sarlaka. Na powierzchni planety czekał naszych bohaterów prawdziwy horror. Ciemna strona przejęła nie tylko naturę, ale i tubylców. Spaczeniu uległa również dawna uczennica Shaak Ti, Marisa Brood. Galen jednak szybciutko pozbył się zagrożenia i uwolnił ojca pani senator. Marisa mimo wszystko została puszczona wolno i zbiegła w głąb dżungli. Galen podczas składania raportu niestety nie dopilnował prywatności. Jego komunikację z mistrzem ujrzała jego ukochana, która zadała mu zasadnicze pytanie, czy chce być dalej marionetką w rękach zdradzieckiego mistrza, czy działać na własną rękę i faktycznie pomagać rebelii. Ten nie był jednak ostatecznie zdecydowany, mimo wszystko dalej wspomagał rebelię. Planowanie zostało w pewnym momencie brutalnie przerwane przez zjawienie się Vadera, który oświadczył wszystkim, że czeka ich wyrok śmierci na pokładzie Gwiazdy Śmierci. Natomiast jego uczeń usłyszał jedynie, że plan wspólnego zabicia Imperatora nigdy nie był prawdziwy, a następnie zaatakował. Galen cudem uniknął śmierci, będąc ponownie zdradzonym przez własnego mistrza. Ten moment przelał czarę goryczy jednak na dobre. Galen postanowił odbić wszystkie porwane siłą persony z rebelii i stał się prawdziwym Jedi. Następnym i ostatecznym celem był pokład Gwiazdy Śmierci. Po dotarciu na miejsce i pokonaniu zastępu wrogów, młody Jedi został wykryty przez Imperatora, a ten nasłał na niego swojego własnego ucznia, Lorda Vadera. Po zaciętym pojedynku i odkryciu prawdy na temat swojej całej przeszłości, prawie ponownie powrócił na ciemną stronę. Mimo pokonania Vadera i doprowadzenia go na skraj śmierci, wciąż wahał się nad dalszym losem. W podjęciu wyboru pomógł mu sam Rahm Kota, który zaatakował Imperatora. Galen musiał zdecydować, zabić Vadera i stać się nowym uczniem Imperatora, czy pomóc przyjacielowi.
Jasność w jego sercu w tym pojedynku zwyciężyła. Jednak naiwność i dobroć Jedi jest niekiedy ich zgubą. Darowanie życia Imperatorowi oraz Vaderowi doprowadziło do kolejnej potyczki, na szali której położone zostało życie senatorów i ukochanej Juno oraz mistrza Koty. Galen dokonał w tym momencie ostatecznego poświęcenia. Uwolnił gigantyczny ładunek mocy ze swojego ciała, pozwalając swoim przyjaciołom uciec z opresji i chwilowo raniąc przeciwników. Przy tym jednak dokonał swego żywota. To poświęcenie było wyraźnym znakiem dla ocalałych, że rebelia musi powstać i walczyć dalej. Rodzinny herb Mareków stał się teraz oficjalnym emblematem sojuszu dla przywrócenia republiki. I tu historia powinna się skończyć, jednak tak nie jest. W głębinach dzikiej przestrzeni na planecie Kamino Vader wprowadził w życie swój mało przyjemny plan. Stworzył klona Galena. Niestety mimo licznych prób klon wciąż miał liczne wady, związane głównie z pamięcią o ukochanej. Po kolejnych nieudanych próbach ostatni klon miał zostać zniszczony jako nieudany eksperyment, jednak zdołał uciec. Pamięć Galena powoli wracała głównie o tym, by dokończyć dawne zadanie. W tym celu odnaleźć musiał generała Kotę. Po odnalezieniu dawnego mentora i pokonaniu masy wrogów, między innymi gigantycznego Goroga, Galen był gotowy kontynuować misję. Udał się również na Dagobah, gdzie spotkał samego mistrza Yodę. Dalsze losy skierowały go na jego nowy dom, czyli Kamino. To właśnie tam stanął w szranki z dawnym mistrzem, Lordem Vaderem. Finał tego pojedynku ciężko jednoznacznie przedstawić, a tym bardziej nie warto go spoilerować. Dokończenie tej historii musicie poznać sami, grając w obie części gry Force Unleashed, która opisuje dokładnie historię Galena. Liczę, że zdecydujecie się zagrać. Dzięki za oglądanie, zostawcie suba, zajrzyjcie do poprzednich odcinków i niech moc będzie z wami.